To naprawdę jest elementarz. E, mianowicie są chwile uniesień i są chwile szarości. Nie próbujmy e, żądać od Boga, aby cały czas wszystko było na najwyższym, na najwyższych obrotach e, jakichś doświadczeń, przeżyć, e, odkryć, albo też e, nie chowajmy się przed takimi przeżyciami, mówiąc, że najważniejsza jest taka szara, codzienna wierność. Jedno i drugie jest ważne. Widzimy, że Maryja śpiewa swój hymn uwielbienia całą sobą. Jest po prostu w ekstazie uwielbienia. A równocześnie pozostaje potem u swojej krewnej i życie idzie takim zwyczajnym torem codzienności. Potem następuje powrót do jej własnego świata. Myślę, że dojrzałość chrześcijańska polega na tym, żeby umieć cieszyć się i zachować gotowość na wielkie przeżycia, ale równocześnie nie wpadać w panikę, kiedy Bóg po prostu przychodzi w monotonii codzienności, w monotonii wierności swoim podstawowym zobowiązaniom.